Let's go. Moja znienawidzona mapa.
No już nie przesadzaj. Powodzonka.
Powodzonka.
No kurwa, na czat zerknąłem, nie wierzę.
No co ty robisz? Poważne tutaj batalia, ty na czat patrzysz?
No bo jakieś kocopoły, kiedy rolki IRL, kurwa. W lany poniedziałek, kurwa. Nie wiem, kiedy rolki IRL.
Rolki.
Jak będzie event. WH czy co? No skąd ty wiedziałeś?
Nie wiem. Szybkostrzelność. Trenowałem, jak cię nie było. Wiem wszystko w mapie.
Chłop, kurwa, obada, już rozkminioną mapę ma, no. Źle wszedłem w to spotkanie, ale spokojnie. 3KL ma w planach. Wiedziałeś?
Lag był. Skanujący decoy.
Skanujący decoy.
Fajna ta mapa jednak, fajna jest, powiem ci.
Jest mocna.
Stał.
Podskok po trafieniu, co to kurwa jest? Synu j***niku.
No no umrzesz w końcu, czy nie?
A ty kurwa! Będę ożywał gówniaku j***ny.
Co skur... Chłop cały czas się wskrzesza, no. No k***a.
Skąd ty wiesz, gdzie ja jestem? No.
No ile można? No. No k***a. No ja pierdolę.
Nie! Ile HP?
22.
Nie! Nie, że to się nie udało.
Nie wytrzymam. Chłop cały czas.
Nie wierzę, że tego nie wygrałem. Już ja kurwa, nie wiem, co się dzieje, jak mnie respiło cały czas.
Dobra, o.
Nie no.
Zapasik lekki jest rund już. Tero będzie prze***ne. No kurwa, raz teraz!
<laughs>
No. 7 HP.
Ty kurwa.
Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na GeForce Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który daje 5% więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Do wygrania skiny o łącznej wartości 8000 zł. Jedyne co musicie zrobić, to doładować konto na GeForce Skins z kodem PAGO za przynajmniej 10 zł i wrzucić screen na naszego Discorda. Link do Discorda z instrukcją w opisie. Odblokowałem się.
Wiedziałem, mówię, leci palak, ale długo strasznie to rzeźbiłeś, bardzo długo.
Za długo?
No 45 HP ci zostało.
No ale bo chciałem, żeby za więcej damage'u zadawał.
A to jest jak on z czasem się robi lepszy?
No? Co ty, w szoku jesteś, chłopie?
Nie wiedziałem. Co ty, w szoku jesteś? Co ty tak?
No ale co ty, nie widzisz, że paragon... Bo zagadałeś teraz ty mnie, ja rozumiem, jak ty mogłeś czegoś takiego nie widzieć po 20 latach gry.
<laughs> Nie wiedziałem. Naprawdę?
Sromowica go ogarnęła.
Niewidkę masz.
Nie.
To samo wpadliśmy, żeby refika zjebać.
Wracam, wracam.
Ajajajajaj. Nie, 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 to nie ma szans, żebyś wrócił. No nie ma szans po prostu.
Na kościele?
No.
Kura? Ja no nie widziałem go nawet.
<laughs> Dawaj kałacha.
Nie podnoś. Wyrzuć kałacha.
White Lotus.
No, to jest z tego batli wypłacony.
Gdzie jesteś? Halo?
Nie mogę powiedzieć.
Długo kampisz na tym respie. Może przyjdę tam, co?
Widziałeś mnie?
<laughs> Nie,
Ja cię widziałem, ja byłem za tobą, tylko się zablokowałem w ziemi.
ja nic nie wiedziałem, nie. Myślałem, serio, myślałem, że masz kurwitkę, nie?
No ja byłem już gdzie ten. Czemu kampisz?
Nie kampię. Dojechałem ci respa, cię nie widziałem.
A ty czemu kampisz?
Jestem obsrany. Nie, nie zdążyłem. Ej, nie mogę dalej tamtej...
A widziałeś mnie?
Ja za tobą szedłem, ale kurwa, zgubiłem trop.
<laughs> Ty lubisz tutaj PC naszpącić coś.
Kurwa, strołowałem taką na klipie rundę.
Ja nie widzę cię, kurwa. Ty byłeś.
Za tobą.
Byłeś w BS-ie cały czas?
A ty kurwa jesteś w szoku trochę <laughs> chyba, Damian. Ja nie wiem, czy tobie starość się nie odpala. Ja strzelałem do ciebie, kurwa, przecież.
No nie widziałem cię. Tak, ale myślałem, że z góry ładujesz do mnie.
Co masz?
No recoil.
Gówno. Gdzie ty jesteś?
Drabina jest?
Jaka kurwa wina? To gdzie ty jesteś, kurwa? W moim?
Nie. No drabina tu była. A ty na moim jesteś respie?
Gdzie ty, kurwa, jesteś? Nie no, fejkujesz z tą drabiną, kurwa.
No nie, no widziałem z góry drabinę.
Jaką? Gdzie?
No jest drabina, żeby wejść na piętro.
A skąd, czemu się pytasz, czy jestem na twoim respie, jak wiesz, kurwa, mnie nie ma? Ty jesteś kłamca. W kościele kłamać?
<laughs> Nie no, ale że zapytałem się przecież, czy jesteś, no i co? I przecież...
No przecież wiesz, że mnie nie ma. Mind Gaze jesteś? Tam masz.
No. Mega mind gamesy. Ja pierdolę, mogę się ruszyć.
A czemu ty plecy patrzysz? Kondonie je... Rusz kurwę z respa!
Cię nie ma nigdzie! Nie ma cię nigdzie!
Ksiądz zakrystii się woła, rusz tą kurwa.
Ale ty musisz czekać, aż ja bombę zaplantuję, a nie ty mi na respa.
No i kurwa, i masz przejebane teraz.
Żeś Polaka dał? Sążnego, powiem ci. O kurwa. O kurwa. To dobre jest w sumie. Nie wiedziałem, że coś takiego jest. To jebane to.
Co kurwa, respie coś znalazłeś w swoim śmieciu?
Nie, nie. A ty co na swoim coś...
Widzisz jaki Tomek, jak się Tomek ulał?
<laughs> Widziałem, a widziałeś jakiego mu fryza?
Jemu szyję nie widać już.
A widziałeś fryza jego?
Jakiego fryza?
No on buskata se zrobił. Buskuta.
A, no ten od garnka, od rondla.
No.
Co teraz, faniaku, zrobisz?
No ale ty nie widzisz, skąd ty wiesz? W dupę.
<laughs> Super Mateusz, ta mapa jest, powiem ci.
Nie gram więcej.
Fajna, fajna.
Ciężary.
Co?
Czekam se.
Tak?
Mhm.
Ja też na respie.
No i G.
No i super. Czemu kłamiesz? <laughs> Ale przesiał. Co ty, co ty?
Nie wierzę, że kościół przegram.
Kurwa mać, no 4 repliki nasrałem.
I wcisnąłeś.
Ale heada nie walisz? Szmato. <laughs> Dostałem cymbał tym nekrem. <laughs>
Dostałeś dwa hity i w tym granatem za 83. Dobra, go next.
No. Ja pierdolę, aż na twoje mapy tak się zdymałem, to nie spodziewałem się, wiesz?
Pago misiu kolorowy, wlej oleju ciut do głowy, byś tą dupą już nie świecił, gdy z przedszkola idą dzieci. Już połowa 60, życzę tobie pięknej żony. Knucie, co masz 1,40 m, kończysz dzisiaj lat 30. Pago Knut!